Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w jednym z ostatnich, nie, no chyba ostatnie otwieranie paczek w FIFA piętnaście. No cóż, na koncie English Power zostało trochę coinsów, posprzedawałem graczy, bo i tak seria się skończyła. No i otworzymy paczki, jest Record Breaker, Rooney, jest parę graczy, więc mam nadzieję, że coś, coś dobrego wypadnie. Zobaczymy, co na koniec w tych paczkach się znajdzie. No i jeżeli będzie coś dobrego, to na pewno Wam to pokażę, bo nie chcę Wam wszystkich paczek chyba pokazywać, tylko te same najlepsze. Także przejdźmy do tych najlepszych paczek, liczmy na szczęście na koniec FIFA piętnaście. Uuu, Czeryszew, Czeryszew. No ciekawe, ciekawe. Mówił, że będzie walczył o pozycję z Cristiano Ronaldo, jeżeli chodzi o Real Madryt. Przetransferowana karta. Jeszcze Casillas trafiłem przed chwilą. Także z Realu Madryt dwie, dwa transfery. No ale spoko. Póki co nic lepszego nie wypadło. Fabiański. No niestety nic, co by nas satysfakcjonowało. Hummels, no osiemdziesiąt sześć overall, ale bez szału, no. Ja bym chciał jakiegoś informa na zakończenie, zwykłego, obojętnie, obojętnie co tam macie. Wiem, że jest na przykład Kevin De Bruyne, który jest mega spoko, ale, ale coś, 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 coś tańszego i też będę zadowolony. Dobra, dwie paczki do końca na tym koncie. Jeszcze poszukam, czy na innych mam, y, mam coinsy jakieś, czy coś takiego. Zaraz tutaj, czy będę miał siedem? Nie, nie będę miał siedem. Muszę coś sprzedać szybko z mojego klubu. Co my tu mamy? Tu mam graczy jakiś, ok. Hummels, Quixel. No i dobra, ostatnia paczka. I na tym koncie i poszukam może na innym jeszcze mam jakieś coinsy, to też otworzę, bo naprawdę nic nie wyleciało, nic totalnie, żaden inform, nic, no nic, nic. Poszukam inne konto, zobaczymy, co tam wypadnie. Dobra, jeszcze gdzieś na ostatnim koncie znalazłem jakieś sto trzydzieści sześć tysięcy. Jeżeli nie będzie nic, no to peszek, trudno, ale ostatnie otwieranie trzeba grubiej zrobić. Okej. Się podnieciłem, jakbym nie wiadomo co zobaczył. Czech. To jest tylko Czech stransferowany, no ale dobra, jest osiemdziesiąt pięć, jest hype, hype, hype. I inform jeden, ja chcę, ja chcę tylko jakiegoś tam informa zwykłego, no. Grosickiego chociaż. Come on, come on, dwie ostatnie paczki. Pierwsza, Kozaka trafiamy, super. Kozak na pewno jest kozakiem, ale nie overallowo kozakiem. I ostatnia paczka, Ever Forever. Kamyk H D kończy tą paczką otwieranie paczek w piętnastce. Cieło, cieło, czy, jak się wymawia? Czacha, czocha, czocha, czacha, czocha, czacha. To był nasz ostatni zawodnik w paczce. Ha, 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 he, ho, he. Cza, czo, Tak, właśnie, tak. Ten koleś. Dobra, to było na tyle. Niestety, no cóż, nie udało się nic lepszego trafić, no ale ostatnie otwieranie w piętnastce musiało się odbyć. Mam nadzieję, że pierwsze w szesnastce będzie dobre. Może znowu jakiś Ibra na początek albo Robben. Także to było na tyle. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. Nara.